Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób umieścić swoje materiały na timeline'ie w CapCucie. Cześć wszystkim. W poprzednim odcinku wyjaśniałem Wam, w jaki sposób działa timeline, jeżeli chodzi o, o CapCuta. W tym momencie ten nasz chaos artystyczny po prostu przekujemy już w lepszą strukturę naszego finalnego filmu i pokażę Wam, w jaki sposób można to dostosować, jeżeli chodzi właśnie o, o cięcie, skracanie, umieszczanie tych poszczególnych elementów. Więc pierwsza rzecz to jest taka, że musimy mieć jakiś scenariusz, figlą, scenariusz, pogląd na ten nasz e, przyszły film. To się w agencjach tworzy coś takiego jak storyboardy, czyli my po prostu wiemy mniej więcej jak, w których momentach będą nam się pojawiały poszczególne elementy. Więc dla największego uproszczenia sobie wykorzystam tutaj mój jeden ze starych filmów, a nie, przepraszam, jeden ze starych filmów to będzie ten, żebyśmy zobaczyli trochę na, w czynnikach pierwszych, jak on jest stworzony. Czyli na początku mojego filmu mam e, tutaj w tym przypadku moją twarz, czyli robię taki wstęp. Następnie pojawia się intro, później zaczynam coś tłumaczyć i w pewnym momencie jeszcze powinna nam się pojawić dokładnie subskrypcja YouTube'owa i na końcu sobie kończę się z Wami żegnam. Więc moje filmy są złożone najczęściej z takich pięciu elementów. Pozwólcie, że ja nie będę ciął ich tak super dokładnie. Gdzieś tutaj w tym momencie powinno mi się pojawić, czyli to jest tak. To, co teraz robię, to ja potnę ten film na pół. Jak widzicie, tutaj robię taką, używam ikonki podział, więc z chwili obecnej z dwóch filmów, przepraszam, z jednego filmu mam nagle dwa filmy. Jak widzicie, tutaj ten jest zupełnie niezależny, mogę go sobie umieścić u góry, u, u dołu, albo zamienić się po prostu kolejnościami. Więc to, co ja teraz sobie zrobię, to ja po prostu potnę te filmy na takie części, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, jak to wygląda. Czyli gdzieś tutaj będzie się zaczynało intro i gdzieś tutaj to intro się nam będzie kończyło. Dobra. Więc jak, jak widzicie teraz, właściwie mój film jest złożony z takich pięciu elementów. No i teraz jak ja to sobie wszystko montowałem? Czyli ja sobie montowałem w ten sposób, że miałem materiał, który nazywa się mm, właśnie tutaj w tym przypadku kolekcja, czyli nagrałem ekran, czyli to, co ja teraz dokładnie dla Was robię. To jest jeden z elementów, czyli mam nagrany ekran i to jest ten film i ten film na końcu. Mam też do, dodaną taką wstawkę o subskrypcji, jako osobny zupełnie element, który sobie tutaj dorzucam w moich filmach. Zupełnie osobno nagrywam moją twarz. Jak widzicie, to jest nagrywane też innym kadrem, czyli moja twarz jest yy, nagrywana, zajmuje cały ekran, a w nagrywaniu ekranu moja twarz jedynie znajduje się w prawym dolnym rogu, tak jak ja tutaj do Was mówię. I w pewnym momencie mam też montowane takie intro, które po prostu robi wprowadzenie w ten, w ten kanał dla ludzi, którzy nie do końca wiedzą, czym ja się zajmuję. Więc to jest w ogóle moja taka linia, nazwijmy ją filmowa, którą posiadam właśnie w tym, w tym moim filmie. Kolejna rzecz, którą ja chcę zrobić, i to też występuje w moich filmach, to jest to, że na dole mam jakiś element, efekt dźwiękowy. Więc ten efekt dźwiękowy, jak widzicie, jest mm, dosyć krótki, czyli przez pewien czas będę miał po prostu ten efekt dźwiękowy wykonany, ale tutaj będzie całkowicie cisza. Więc co ja mogę z tym wszystkim zrobić? Pierwsza rzecz jest taka, jak widzicie, będziemy rozmawiali trochę o, o dźwiękach, ale już od razu sobie tutaj wrzucę, że ten element będzie na pewnym momencie się wyciszał. Więc to, co ja chcę sobie zrobić, to ja dzielę to na pół i ten element po prostu usuwam. Więc mój element dźwiękowy będzie na razie taki wypełniony, nie będzie miał mm, wyciszenia na koniec. To, co ja mogę teraz zrobić, to mogę go sobie po prostu skopiować trzy razy, kontrol C, kontrol V, to wykonałem na, na klawiaturze i usunąć ten ostatni fragment. Więc to, co ja teraz mam, to mam przez cały mój film dzieje się coś w linii wideo, na dole dzieje się też coś w linii audio.
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
Oczywiście mogę świadomie zrobić tak, że na końcówce nie będziemy do samego końca dojeżdżali z, z dźwiękiem, albo nawet mogę wam pokazać trochę inaczej, bo ja zazwyczaj robię tak, że ten element, czyli ta subskrypcja ma swój dźwięk, więc ja po prostu nie chcę, żeby pod tym dźwiękiem był kolejny dźwięk, czyli żeby dwa dźwięki nam się nakładały. Więc robimy sobie tutaj to na tej zasadzie. I to będzie wyglądało tak, że po prostu tutaj, kiedy ja będę mówił, jest pod tym jakaś muzyczka. Tutaj, kiedy wchodzi ta subskrypcja, no to tej muzyczki dodatkowej nie ma, bo ta linia jest pusta. I następnie znowu mamy to w momencie, kiedy ja mówię, no to jest, jest ten dźwięk, który występuje na, na dole. To, co dalej mamy, żebyśmy sobie wykorzystali wszystkie elementy, no to oczywiście ja sobie mogę tutaj umieścić moje logo. To, co też Wam będę pokazywał w osobnym odcinku, no oczywiście jeżeli to logo byłoby umieszczone na tej zasadzie, że ono jest na cały ekran, no to jest to totalnie bezsensowne, bo albo go nie będziecie widzieli, albo nie będziecie widzieli mojej twarzy. Więc to, co ja chcę sobie zrobić, to po prostu to logo umieścić tutaj w prawym górnym rogu. Więc to jest jakiś element, który się będzie nam przewijał. No i teraz, co my tutaj mamy? Mamy na przykład Bartek Piasecki, no ale to logo w tym przypadku nie jest jakoś szczególnie mm, widoczne, więc wygląda trochę nieapetycznie. To, co ja sobie zrobię szybko, to w sumie nie było aż tak planowane, ale dorzućmy sobie po prostu materiały jeszcze raz z grafiki i ja sobie wrzucę do Wam trochę inne logo. Ja wrzucę tutaj logo mm, fioletowe. I teraz, co ja sobie tutaj robię? W momencie, kiedy jestem z, będzie tutaj moja twarz, to będzie występowało to logo fioletowe, więc ja sobie teraz to podzieliłem. Następnie, kiedy będzie wchodziło, wchodził ten film, no to nie będziemy mieli tutaj logo, no bo to właściwie y, będzie to pewnie niepotrzebne i zbędne. A tu sobie po prostu dorzucimy tak samo. To jest akurat Logo nie, nie w P N G, ale po prostu i tak chcę po prostu, żebyście zobaczyli, żeby to przynajmniej było jakkolwiek widoczne. Czyli mamy już tutaj nagle zupełnie inne logo. I tu z punktu widzenia CapCuta, w tym przypadku ten, ten materiał, który tu się ciągnie, to są dwa zupełnie inne pliki. To jest ten plik i to jest ten plik. Dwa zupełnie inne materiały w innej kolorystyce, dopasowane po prostu do innego tła. Tutaj nie będziemy sobie robili żadnego logo i tutaj sobie to umieścimy na, na końcu. Możemy też robić tak oczywiście, że możemy to uciąć, albo możemy w przypadku grafiki też to skrócić. No i mój film, który będzie w chwili obecnej wyglądał tak, tu może trochę sobie zróbmy to w ten sposób. On będzie miał tak, składa się z warstwy wideo, gdzie się przewijają różnego rodzaju rzeczy, przekłada się z warstwy logo, które się pojawia w prawym górnym rogu i z warstwy wideo. Więc ja tutaj wykorzystując właściwie umieszczanie tych elementów w odpowiedniej kolejności, skracanie czy przycinanie, czyli ten element właśnie podziału i zmniejszanie, powiększanie, czyli zaznaczanie danego elementu i po prostu skalowanie go w ten sposób, stworzyłem taki podstawowy film, który w tym przypadku jest, można powiedzieć, że jakimś filarem i fundamentem do tego, żebyśmy na nim dalej sobie bazowali, żebym wam pokazywał kolejne funkcjonalności. Więc mniej więcej w taki sposób ja co tydzień, czy w jakichś tam partiach, kiedy montuję nasze odcinki, te, te które oglądacie, właśnie ja umieszczam te elementy składające się trochę z mniejszej ilości rzeczy, bo ja po pewnym czasie mam po prostu swoją muzykę, którą już mam, jest ona odpowiednio długa, jest zduplikowana, czyli nie potrzebuję jej duplikować, tylko to jest jeden długi plik, który jest przygotowany i w zależności od tego, czy mój film trwa trzy minuty, czy dziesięć minut, no to nie muszę tego wykonywać po raz kolejny. Logo też pewnie w tym przypadku dorzuciłem. W ogóle nie mam logo. Chciałem wam po prostu pokazać, jak operuję już materiałami graficznymi. Ja tak naprawdę montuję swoje filmy jedynie przy, przy użyciu tych dwóch warstw. Czyli umieszczam bodajże cztery filmy. Tak, umieszczam ten wstęp, umieszczam film z nagranym ekranem, umieszczam intro i umieszczam subskrypcję i umieszczam materiał wideo i w ten sposób ja sobie optymalizuję swoją pracę, tak żeby te odcinki wypuszczać jak najbardziej mm, sprawnie. Zostawiam ten materiał. W kolejnym odcinku będziemy już wchodzili w tematy właśnie modyfikacji na przykład trochę bardziej efektów, powiększania tego wszystkiego, pomniejszania. Jeszcze nagram odcinek, żeby wam trochę pokazać rozdzielczość ekranu i jak się po prostu zachowa nasz ekran w zależności od tego, jakie tutaj te parametry właśnie w tym miejscu wykorzystamy, jak to będzie też wyglądało za chwilę na podglądzie, więc to będzie kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć, cześć.